Okej.
Oh, you touch my tra-la-la. My ding-ding-dong. Deep in the night, I'm looking for some fun.
Yoda, I must know.
I'm looking for some love.
Dobra, wchodzimy, patrzcie, cipki. Cykacie się. Ale tu już. Kurwa, powinny być trzy latarki, a nie tylko jedna.
No, my nic nie mamy.
Ej, odpalcie, bo tu kurwa. A da się tu światło zapalić? Zapalić światło? Bo mogę.
Korki wywaliło.
O.
HP, czekaj, leję wodę.
Ty światło zapali. A gdzie ty jesteś, grucha?
Mogę? Na górze. Mogę, leję wodę.
Już na górze?
Pog.
A wiesz, że na górze zawsze jest ten potwór.
No i git. Coś mi tu UV-ką daje.
No ja.
Ale przy ściany jakby. Pog.
Ale to jest fasmofobia, ziomeczku. Jesteś na górze, to ja idę do ciebie.
Ty, UV-ką patrzcie na przykład.
To ty, grucha? Ale się skupi.
Słyszycie?
No, co?
UV-ki na okno patrzycie albo na klamki czy coś.
<laughs> W ogóle Smith.
Słyszysz? Jeden musi.
Jak to jeden?
Ej, dobra, poczekaj, to ja idę i ty to nagrywasz, dobra?
No jeden. <clears throat>
Co ja sam?
No.
Nie, jeden musi.
Dobra, tu w latarkę wyłączę, stoję.
I mówcie Gregory Smith. Albo jeden niech mówi.
Dobra. Gdzie ty jesteś? Nagrywaj to.
A gdzie ty jesteś?
Nagramy, ja jestem tu, misiu.
A... Gdzie? A.
Ja tu będę stał i będę mówił. Idź tam do kąta, raz.
Czekaj, tu idę do kąta.
<laughs> Nie, musi być, tak powiem, w innym pokoju, za tą futryną. Nie wiem, co to jest.
Że tak powiem, tu ktoś chodził przed chwilą. Dobra, no idź i mów.
Dobra. Dobra, pana. Gregory Smith, fuck you.
No. No mów.
Suck my dick.
Gregory Smith, Gregory Smith.
Ja tu spierdalam wreszcie go szybko. Ty, bo drzwi...
Gregory Smith, fucking bitch.
Ty, bo drzwi chyba zamknął. Nie.
No i o co chodzi?
Kuba, jak coś to drzwi otworzyłem, mamy szybką spierdolkę.
No wiesz, zanim przecież się...
No on drzwi zamyka jak coś. Weź wyjdź, Olek. Niech on sam zostanie i niech mówi.
Ty, no coś tu się dzieje się?
Było coś. Było 10 przez chwilę.
Ale bo drzwi zamknąłem na sekundę.
Się gra zbugowała.
Albo to on zamknął.
Ty! Zamknął ci drzwi!
10, 10, tak.
Zamknął ci drzwi, ksiądz!
Spoko, ale nadal Gregory Smith, frajerze.
Mów, mów Gregory Smith.
Kur... O, coś tu chodzi.
Oho.
To ja przez okno jak coś.
Nie, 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 nie.
Debile, cały czas jest 10. Jak coś, aktywność.
Ale coś... A! Ja pierdolę! Kurwa, otwórz to zamknięte! Otwarte, spierdalam, ja pierdolę, jak się zesrałem.
Zamknięte.
Ja pierdolę.
Chodź tu. Chodź.
<laughs> Cały czas 10 było jak coś.
Chodź, debilu. Uciekłeś czy nie?
Czy ja ten, sól postawię tu.
A skąd ty kurwa tą sól masz?
Spiździe. Mordę.
Myślisz, że zja albo chuja narysuję? A gdzie tu jest wyjście?
No.
Na dwór pewnie, nie?
Telefon, co mogę z tym zrobić?
Zobaczcie, co tu jest.
Ej, Olek!
Zadzwonić na policję. Co tam?
Olek, bo ci się ten iPhone rozwalił, masz.
Spierdalaj.
Kurwa, on nic nie robi, pedał. A gdzie notatnik?
Kurwa w kuchni, chodź.
W kuchni na stole.
Tutaj. No zero.
Czekaj, ja szafkę.
O! O!
Ty, dobra, u mnie jest, u mnie jest.
Jest! Jest! Spirt! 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 Spirt!
Ty, co to, czerwone było.
Był! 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 Ja go widziałem, ja go widziałem!
Weź, to przy mnie jest, otwieraj to zjebie.
Zamknięty jest!
Otwieraj to.
Otwórz se, otwórz se.
Ty, on jest za mną jest.
Debil, widziałem go, ale to jest debil.
Zdjęcie zrobiłem.
Idzie, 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 idzie!
Ale jego? Idzie, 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 idzie.
Zrobiłem zdjęcie, mam zdjęcie, otwieraj to. Mnie rozjebał. Bierz zdjęcie.
Rozjebał.
Zdjęcie bierz.
Bierz aparat.
O, faktycznie.
Ty, ja jestem z nim w pokoju.
Nie.
O, Antek leży.
Z Maczkiem, a jak?
O.
Wiadomo.
Kuba, tak szczerze, ale ty to chyba ciepły jesteś, co?
Czemu ty masz odwrócony krzyż?
Nie.
Chodź tu.
O Jezu, pośled... Ej, chodźmy do tego kibla, zobaczymy, czy nas zamrozi na przykład.
A co?
Dobra, chodźcie tu.
Pa, i rzucę.
Brian, ty kurwo.
Jest.
Dobra, spierdolę.
Oj, o, idzie po mnie!
O kurwa, co to jest?
Ja, mam ją, mam ją, mam ją.
Co to jest?
O, Jezu, jak się wystraszyłem.
Właśnie. <laughs>
<laughs> Kurwa, siedź tam.
Ja tu siedzę, może mnie nie zgwałci.
Wiecie, że można tak się chować przed nimi, no.
Ty kurwa, pizdę se trzaśnij tymi drzwiami. Ty Kuba, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Kuba, patrz.
Światło
Zobacz na oponę w samochodzie i zobacz, kurwa, na zapasowe koło tutaj, które stoi.
A to rozumiem, że...
Takie lekkie. O, dobry środek auta w ogóle. Taki zabetonowany, bym powiedział.